Witam serdecznie już na ósmym zadanku z kursu z kinematyki. Dzisiejszy typ zadania to jest ruch prostoliniowy. Czytamy treść. Dwaj zawodnicy biegli razem z szybkością 6 metrów na sekundę w odległości 200 metrów przed metą. Jeden z nich zwiększył szybkość do 7 metrów na sekundę. O ile metrów wyprzedził on na mecie wolniejszego zawodnika. Dobrze, a więc na początku wypisujemy dane, wszystkie jakie znamy. Czyli tak, prędkość początkowa pierwszego równa jest prędkości początkowej drugiego i jest to oczywiście 6 metrów na sekundę. Dobrze. Teraz tak, szukamy wtedy drogi. Żeby policzyć drogę, szukamy T1 oraz T2. A więc z wzoru na drogę to jest oczywiście V razy T, dzielimy przez V i wtedy mamy S równa się, przepraszam, T równa się S przez V. OK, i dobra, wyliczymy T1. T1 to będzie ten czas, w jakim ten pierwszy zawodnik, ten, który biegł szybciej, ten dystans, osiągnie metę. Metr na sekundę, metry się skracają, SK wchodzi do góry i mamy 28,57 sekund, a T2 tym samym obliczeniem wyjdzie 33,33 sekundy. Dobrze. A teraz tak, różnica tych czasów, to już zapiszemy jako trzeci podpunkt, to będzie 4,76 sekund. Ok, a więc teraz, żeby policzyć tę drogę, musimy pomnożyć różnicę tych czasów razy prędkość tego pierwszego. Jest to oczywiście 6 razy 4,76 i to się równa 28,56 metra. I to jest odpowiedź do naszego zadania.